Siemano moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam przedstawię nowe informacje, które są naprawdę bardzo ciekawe. Zostawcie łapkę w górę, wbijmy tutaj pięć tysięcy w ciągu dwudziestu czterech godzin, mam nadzieję, że damy radę. No i jeszcze na końcu pozdrawiam nowych wspierających oraz donatorów, czyli tak jak zawsze. No a teraz zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Zacznijmy, moi drodzy, od tytułowej sprawy, a mianowicie ktoś wyzwał kamerzystę na Fame M M A. Moi drodzy, nie byle kto, ponieważ pamiętacie tą sytuację z restauracją, o której się również zrobiło dosyć głośno. E, Jest to restauracja Fenicja z Warszawy. Sam o tym nagrywałem film kilka dni temu i menadżer, a raczej bardziej syn właściciela, e, wyzwał kamerzystę na Fame M M A. Moi drodzy, ciężko w to naprawdę uwierzyć, jest to wow, ale naprawdę, moi drodzy, zobaczcie sobie, e, właśnie ten filmik, gdzie go wyzywa na Fame M M A.
Kamerzysto, Łukaszu. Jestem menadżerem restauracji Fenicja i muszę ci się do czegoś przyznać. Jestem wściekły. Nie podoba mi się, kiedy ktoś nas obraża, kiedy nie szanuje naszej pracy,
Tutaj, moi drodzy, najprawdopodobniej możemy zobaczyć opinię kamerzysty, którą wystawił, e, tuż właśnie po tej dramie, e, bo widzimy tutaj jest to szesnastego grudnia. E, no i tutaj mamy napisane: jesteście wredni i macie chujowe jedzenie, a kamery nic nie pokazały, że włos nie był od was. E, moi drodzy, no i tutaj na dole możemy zobaczyć Łukasz W oraz nawet maila kamerzysty, także na pewno jest to od niego. No i z tego, co tutaj widzimy, on próbuje obrazić tą restaurację, nie wiem dlaczego tak w ogóle robi, ale moim zdaniem jest to zachowanie co najmniej szczeniackie. Albo jeszcze istnieje druga szansa, że po prostu ktoś pod kamerzystę się podszył, e, po prostu użył jego imienia, nazwiska oraz maila. Choć tutaj numer telefonu może dużo wskazywać. Także naprawdę nieciekawa sytuacja, ale oglądajmy dalej. Mordeczko, jeśli masz jakieś nowe informacje, o których mógłbym nagrać, to wejdź na mojego Instagrama, seba podłoga TeRniz i tam mi możesz wszystko napisać w wiadomości prywatnej. Także jeśli masz jakikolwiek fajny temat na odcinek, to śmiało pisz, a może akurat twój temat wybiorę.
jeszcze na tym zarabia. Nie lubię, kiedy ktoś zwraca się do nas w wulgarny sposób. Wiem, że nie jestem odosobniony w moich uczuciach. Mam zatem dla ciebie propozycję. Zapraszam cię. Spotkajmy się na gali Fame M M A. Ty i ja. Mierzę metr siedemdziesiąt. Ważę niecałe sześćdziesiąt pięć kilo, więc nie musisz się obawiać o moje gabaryty.
Powiem wam, że metr siedemdziesiąt oraz sześćdziesiąt pięć kilogramów, no to kamerzysta by miał nad nim dużo większą przewagę, aczkolwiek nie wiemy na przykład, czy ten ziomek nie trenował. Bo pamiętajcie, że w walce najważniejsza jest technika oraz umiejętności, a nie to, ile ktoś waży, czy jaki jest wysoki. Kojarzycie może Wiewióra? Na pierwszej gali Fame M M A walczył z Handką. Wiewiór był wtedy taki mały, chudziutki, a Handka jest strongmanem. Wiadomo, Wiewiór przegrał, ale tam była ogromna różnica, a tutaj aż taka różnica duża nie jest. Wiadomo, jest na korzyść Łukasza Wawrzyniaka, no ale nie jest aż taka ogromna jak w przypadku Wiewióra oraz Handke.
Myślę, że w ten dżentelmeński sposób będziemy mogli sobie przekazać nawzajem niewerbalnie wiele informacji.
Daję ci czas do środy, dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do godziny dwudziestej. Po tym czasie uznam, że nie jesteś chętny do konfrontacji. Mam nadzieję, że podejmiesz rękawice. I wesołych świąt.
Powiem wam, że według mnie nie ma szans, żeby ta walka się odbyła, ponieważ menadżer tej restauracji nie jest w ogóle popularny w internecie, ponieważ to jest, moi drodzy, Fame M M A, czyli to powinna być jakaś osoba, którą jakaś część osób zna, a ta osoba raczej nie jest w ogóle związana z social mediami, także to by w ogóle się jakoś nie opłacało kamerzyście, a tylko właśnie on by mógł zyskać. A kamerzyście najbardziej zależy właśnie na rozgłosie i może by podjął jakąś walkę z jakimś naprawdę popularnym youtuberem, kogoś na przykład z ekipy Friza czy z Nitro, ale na pewno nie z osobą, która nie jest w ogóle popularna. Do tego, jak sam kamerzysta mówił w jednym z wywiadów, wyjdzie na galę Fame M M A, jeśli włodarze wystawią na stół milion złotych. No i jak za jedną walkę to jest ogromna suma, ponieważ z tego co wiemy, Popek dostał za walkę sześćset tysięcy. Ale moi drodzy, to jest Popek. Porównajcie sobie popularność Popka, który wcześniej walczył w profesjonalnych galach, takich jak K S W, jest on profesjonalnym zawodnikiem, do takiego kamerzysty. Także oczywiste jest to, że raczej dużo więcej osób chciało tego Popka zobaczyć niż kamerzystę. Więc według mnie raczej nie ma szans, żeby ta walka się odbyła, a według was napiszcie w komentarzu. Jeśli chodzi o kamerzystę, restaurację oraz Kruszwila, to nie wszystko, ponieważ na dzisiejszym odcinku Kruszwil pojechał do tej restauracji, no i zrobił im tak jakby reklamę i wyjaśnił wszystkie rzeczy. Polecam zobaczyć, ponieważ naprawdę możemy się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Wiadomo, było to wcześniej uzgadniane, nie przyszli sobie, sobie od tak, tylko na pewno, e, wcześniej z właścicielem się dogadywali, że zrobią taką jakby reklamę. E, oczywiście, moi drodzy, po tym co możemy również zobaczyć, to wyzwanie dla kamerzysty było nagrywane również kamerą Marka. E, rozpoznałem to między innymi właśnie po jakości, e, po głębi ostrości, e, po obiektywie oraz na ubiór tego gościa, bo właśnie na takie rzeczy się zwraca uwagę. E, oczywiście nie jest w tym nic złego, po prostu Kruszwil go nagrał, e, także taka jakby informacja. A teraz sobie przejdźmy do Instastory Leksia. Moi drodzy, dlaczego Leksia? Ponieważ tam bardzo dużo osób mi napisało, że mamy Stewarta. Czy to jest prawda? Powiem wam szczerze, jak sobie zobaczę na to zdjęcie, no to tak z pierwszej perspektywy faktycznie może być to Stewart, ale niekoniecznie. Tego, moi drodzy, nie wiemy, ponieważ to jest, y, raczej zdjęcie z profilu. No i moi drodzy, waszym zdaniem jest to Stewart czy nie? Bo na początku faktycznie myślałem, że jest to, ale teraz jak tak popatrzę z bliska, no mam lekkie wątpliwości. No aczkolwiek nie ukrywajmy, Stewart tam z nimi jest, ponieważ na innych story innych osób widzieliśmy go i to był bez wątpienia właśnie Stewart. E, no a tutaj mam lekkie wątpliwości, no ale piszcie w komentarzu, co wy na ten temat uważacie. A teraz sobie przechodzimy do dzisiejszego Instastory Mixera, na którym troszeczkę wyjaśnił sprawę z tym ostatnim filmem.
E, a mianowicie tak. Wiele osób zarzuca mi brak konkretów, przez co znowu tylko wychodzę na po ostatnim filmie. Do teraz tak naprawdę nie umiem podjąć żadnej dobrej decyzji, więc pytam was i będę miał już przynajmniej szczerze wy***ne na jakiekolwiek decyzje w internecie. Czy czułbyś się dobrze w miejscu, w którym bany ziomek całuje twoją byłą, ale na następny dzień zbija z tą piątkę, jak gdyby nigdy nic? Przecież całe życie to prank. Moi drodzy, tutaj najprawdopodobniej chodzi o tą sytuację na weselu, e, kiedy cała ekipa była właśnie na weselu swojego operatora Dawida i wtedy pijany Krzychu bardzo dobrze bawił się z Martą, e, co mogliśmy zobaczyć po minie Miksera. Wiadomo, to były jaja, ale również mogło się tam coś wydarzyć, o czym my na przykład nie wiemy. E, no i widać, że Mixer dalej coś czuje do Marty. Karina Pochwała również wczoraj wieczorem opublikowała film pod tytułem Co myślę o ostatniej dramie i nowym Teamie X. E, oczywiście to jest tak jakby w formie Q and A, czyli nie, nie cały film się składał na te dwa pytania, aczkolwiek były to, a była to jedynie część filmu. Jak kogoś z was to ciekawi, to możecie sobie zobaczyć, e, co właśnie Karina sądzi o dramie, e, oraz o nowym Teamie X. A teraz, jak obiecałem, pozdrawiam nowych wspierających oraz donatorów, a mianowicie Przemek Speed, Emilek, Nathan Kurz, Lubię Cię TeRniZ, TeRniZ jest kozakiem, Roti Bananek oraz Adas kropka p l. Bardzo wam wszystkim dziękuję, serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo i zostać pozdrowionym tutaj na odcinku, to możecie albo wysłać donata, albo wesprzeć kanał, wtedy każda osoba się tutaj pojawi i zostanie pozdrowiona. Także myślę, że warto. Drogi widzu, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to kliknij w ten czerwony przycisk oraz dzwoneczek, ponieważ dzwoneczek daje ci powiadomienia, a subskrypcja to tylko i wyłącznie liczba. Pamiętajcie, dzwoneczek jest najważniejszy. Także klikaj, no a teraz kończymy. Do następnego filmu, cześć!